A więc hej, hej, witam Was ponownie na moim kanale. No i jak pewnie widzicie lub wiecie, lub widzieliście, nowy motyw to jest typowy motyw ku LGBT, czyli Happy Rainbow, no, czy mógłby to się nie skojarzyć? Głównie dlatego, że teraz mamy czerwiec, czyli miesiąc LGBT. A więc dzisiejszy film będzie trochę inny, a mianowicie zrobimy sobie taki luźniejszy, pogadankowy bardziej, a mianowicie o homoseksualizmie w grach. Co nie jest nowym widokiem już w Simsach, które zostały wydane w 2000 chyba, o ile się nie mylę, więc mnie poprawcie, pierwszy, w 2000 roku nawet, nie jakimś tam z datą z cyfrą obok, pojawił się homoseksualizm. No i na początku on się nie miał pojawić, był po prostu błąd w programowaniu i programista się nie zdziwił, bo sam należał do tej grupy, więc stwierdził, że co w tym dziwnego jest. No, nic nie było, więc od tego czasu trochę czasu minęło i ten widok stał się popularniejszy w grach i nawet w Simsach już jest bardziej zamierzony, a nawet bym powiedziała, że zamierzony niż przypadkowy, bardziej nie to co wtedy. A więc no, można powiedzieć, że jest to normalne, nie ma się co czepiać, no i tak dalej, po prostu pozytywy same. I LGBT z tym czasem też się stało takim tematem częściej poruszanym, grupą częściej akceptowaną w społeczeństwie. Już stało się mniejszym tematem tabu niż było to poprzednio, bo po prostu nie było się już co dziwić, jak kiedy ktoś na przykład stwierdził o tym, że należy do takiej grupy i po prostu coraz więcej osób się do tego przyznaje, coraz więcej osób zauważa, że może należeć do tej grupy. Bo orientacja według mnie jest czymś, nad czym trzeba się mimo wszystko nieco zastanowić. Nie mówię, że długo czy coś, ale po prostu nie jest to takie, że ja to wiem na pewno, bo jednak może się wydać inaczej, a jest inaczej, ale tutaj nie będziemy w moje przekonania wnikać, bo to nie jest temat odcinka. LGBT w Movie Star Planet jest też od zawsze możliwe, jednak jak wiemy, Movie Star Planet powstał w 2009 roku, kiedy to zjawisko się już powoli, powoli normowało. Nie wiem, czy to dobre określenie, bo jest to coś normalnego, ale wiecie, jak to inaczej opisać, jest, wiem ja. Jeżeli wy wiecie, to super, ja po prostu jestem może niedoinformowana w tym temacie, no ale super, że to się stało normalne, że już nikt się tego nie wstydzi, że po prostu same pozytywy pewnie by się dało powiedzieć. No ale w 2009 roku, kiedy powstało Movie Star Planet, powstały też pewne opcje, które no po prostu pewnie nie tylko dlatego, żeby być ku temu środowisku, ale po prostu z leniwości naszych kochanych twórców, chociaż nie mówię, że są leniwi, oczywiście, że nie, ale może kieruję się ku temu stwierdzeniu, że to dlatego nie jakaś tolerancja czy inne tego typu rzeczy. No po prostu dlatego w grze pojawiła się opcja dodania, posiadania chłopaka przez chłopaka albo dziewczyny przez dziewczynę. Nie wiem, jak to inaczej sformułować, w angielskim bym wiedziała, bo to posiadania chłopaka przez chłopaka, no wiecie, po prostu. Dobra, nie wnikajmy w moje znajomości językowe i żarty, których nie umiem opowiadać. No, ale przechodząc dalej, kiedyś nawet powiedziałabym, że nawet rok temu motyw nie był jakoś LGBT brany pod uwagę na jakiś motyw tygodniowy, jednak wiadomo, grają w to dzieci, a nie każdy chce, żeby ich dziecko wiedziało, co to jest LGBT, że nie każdy to popiera i niektórzy rodzice chcą przed tym ukryć dziecko. Według mnie takie podejście nie jest zbyt słuszne, ale no nie mnie to oceniać, bo jednak dzieci nie mam i raczej przez najbliższe kilkanaście lat ich mieć nie będę. Więc no wiadomo, każdy jest inny, każdy chce inaczej wychować swoją pociechę. Więc no po prostu nie wnikajmy w to. Ale no jak wiadomo, no w Movie Star Planet teraz się już pojawił wcześniej wspomniany motyw, więc no czemu to się mogło pojawić? A może ja, przynajmniej mi się tak zdaje, nie mówię, że to jest jedyna słuszna opinia na ten temat, ale też o tym dużo słyszałam i trochę się tym zajmowałam. Po prostu głównie stało się tak głównie dzięki protestom teraz w USA na tle takim, żeby każdy był równy, więc twórcy stwierdzili, że to już będzie idealny moment, żeby dać taki motyw. Nie wiem, na ile to prawda niestety, dlatego że jednak motywy się dłużej projektuje, więc według mnie ta teoria jest niesłuszna. A jaka jest według mnie? Po prostu sobie stwierdzili, że czemu ukrywać coś normalnego, skoro już nasza gra istnieje ponad 10 lat, pora to tabu usunąć. Więc taka jest moja teoria, ale wiecie, ja nie będę wnikać w to, czemu, dlaczego, czemu nie inaczej, bo ja jednak tego nie wiem i nie dane mi jest siedzieć w głowach innych osób, żeby się przekonać lub żeby wam powiedzieć później prawdę. Więc nie oceniajcie mnie pochopnie, jeżeli twórcy za jakiś czas to wyjaśnią. No po prostu i do tego w dzisiejszych czasach raczej nie ma tego, co było na przykład w 2011, nie, nie 11, co ja gadam, 18, tym, a nawet 19 roku, kiedy na przykład do Simsy weszła aktualizacja gender. No teraz już tego nie ma i według mnie to nawet dobrze, że nie ma takich sprzeciwów, że każdy jest teraz taki pozytywny. Już się tak po prostu nie Nie obrzydza tematem LGBT, nie tworzy protestów, żeby coś takiego jest dodane. Po prostu teraz na szczęście żyjemy w czasach, kiedy no, mniej osób obchodzi to aż w negatywny sposób i raczej są bardziej zainteresowani tematem. Może to dlatego, że świadomość społeczeństwa wzrosła, co według mnie jest po prostu idealną odpowiedzią na to, dlaczego się tak stało. No, ale jednak nie wiemy my, czemu tak się zmieniło, ale no, jednak żyjemy w społeczeństwie, więc łatwo się domyślić. A więc twórcy stworzyli i stwierdzili, że skoro to już nie jest temat zbytnio kontrowersyjny, to pora najwyższa to zrobić i według mnie to jest pora najwyższa dodać to do gry i według mnie jest to słuszne posunięcie, bo po prostu czemu coś normalnego, co dotyczy wielu osób i tak naprawdę prawdopodobnie do większości, bo LGBT to jest też B, A i tak dalej, i tak dalej, do której grupy należy naprawdę duża część osób. Mam wrażenie, że też duża część osób, które mnie ogląda, po prostu sobie jeszcze z tego nie zdaje sprawy, bo jednak identyfikacja płciowa to jest coś, czego nie da się określić jednoznacznie nie w wieku na przykład 11 lat, bo to się oczywiście zmienia. Oczywiście wtedy, powtarzając się, może już wystąpić coś, że będziemy mieli taką świadomość, że jednak ciągnie nas do innej płci, ale nie określałabym tego na 100%, że to będzie to. No i więc, no jak powiedziałam, dla mnie to jest pozytywne coś, że takie coś dodali, bo to jest jednak część naszego społeczeństwa, część czegoś, co dotyczy nas wszystkich, znaczy nie wszystkich, tylko większości. Chociaż pewnie znajdą się teraz osoby, które powiedzą, że ej, w sumie to dotyczy nas wszystkich. No i szczerze lub nieszczerze mówiąc, według mnie jest w tym trochę racji, bo jednak naukowcy sami twierdzą, że tak naprawdę nikt, ale to nikt nie jest w 100% hetero i każdy ma tam jakieś zajawki biseksualności albo lub homoseksualności albo aseksualności. I nikt nie jest czysto hetero, więc no, dotyczy nas wszystkich. Żeby komuś sprawić przykrości ci, że nie biorę jego pojęć, to po prostu powiem tak. No i ja się mega z tego cieszę, według mnie to jest mega pozytywne. No, więc skoro dotyczy nas wszystkich, po co to ukrywać? No, według mnie nie ma takiego powodu i według mnie super, że twórcy coś takiego dodali. I mam nadzieję, że taki tydzień przyjdzie pozytywnie, że nikt się za niego nie obrazi i raczej będzie, mam nadzieję, pozytywny odbiór. I mam nadzieję, że to nie tylko ja mam taką nadzieję, więc ja już chyba mogę tyle w tym temacie, więc według mnie to jest mega pozytywne, że coś takiego dodali.
No, raczej to jest już tyle w tym temacie i dziękuję każdemu, kto tego wysłuchał, takiego marudzenia prawie 10-minutowego. I dziękuję każdemu, kto zechciał to obejrzeć, kto dał. Pamiętajcie, że łapeczki w górę są mega motywujące, chociaż do niczego nie służą. No i pamiętajcie o subskrypcji na kanale, jeżeli chcecie słuchać więcej mojego gadania o wszystkim i o niczym zarazem.